Polski Ład czy Polski Wał? Jakie dobre zmiany przyniósł nam nowy rok?
To, co dzisiaj płacimy do Skarbu Państwa, będąc podatnikiem CIT, jutro może nam się odkładać na jakąś większą inwestycję, w jakąś większą kamienicę na przykład. I to jest pierwsza korzyść wynikająca z wejścia w ryczałt estoński. Że ten podatek będzie płacony dopiero na koniec okresu korzystania z ryczałtu.
Remontowe rewolucje. Serial pokazujący metamorfozy kamienic krok po kroku oraz gotowe rozwiązania inwestycyjne. To wszystko przedstawi Wam Tomasz Laskowski, biznesmen, inwestor, szkoleniowiec. Posłuchajcie rzeczowych rozmów o nieruchomościach.
Poznajcie pana mecenasa Przemysława Kosińskiego, który przestudiował ustawę o Polskim Ładzie, która liczy aż 686 stron. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, panie Tomaszu. Dzień dobry Państwu.
Jak to jest, panie mecenasie, z tym CIT-em estońskim? Czy on nabrał takich kolorów, jak to nazwa wskazuje, w Estonii? Czy to jest opłacalne dzisiaj dla przedsiębiorców? O co w tym chodzi?
To dalej jest polska wersja CIT-u estońskiego, musimy o tym pamiętać, natomiast w porównaniu z wersją pierwszą, na którą zdecydowało się około 300 podatników, drodzy Państwo, w skali całego kraju na początku tego roku podatkowego 2021 roku, no to mamy do czynienia z istotnym game changerem, ponieważ to, co kiedyś opisywałem w swoim artykule prasowym jako bombę z opóźnionym zapłonem, zmieniło się w bardzo intratną propozycję przemodelowania swojej struktury biznesowej pod kątem nowej wersji podatku dochodowego od osób prawnych. O co chodzi?
To tylko doprecyzuję, dotyczy to spółek. CIT estoński dotyczy spółek.
Tak, CIT estoński to jest popularna nazwa tego, co w języku ustawy nazywa się ryczałtem od dochodów spółek i dotyczy podatników podatku CIT, czyli tych spółek, takich jak spółka z o.o., akcyjna, ale też komandytowe i komandytowo-akcyjne, które płacą podatek CIT, czyli podatek dochodowy od osób prawnych.
I o co w nim chodzi? Czy tu można skorzystać na czymś?
Tak. Są dwie istotne korzyści, drodzy Państwo, żeby zastanowić się, czy ryczałt estoński jest dla nas. Po pierwsze, decydując się na zawiadomienie Urzędu Skarbowego o skorzystaniu z tej formy opodatkowania, wchodzimy w okresy czteroletnie korzystania z ryczałtu.
W tym czasie nasza pierwsza korzyść polega na odroczeniu obowiązku podatkowego dotyczącego zapłaty CIT, który będzie się aktualizował albo pod koniec tego czteroletniego okresu, który nawiasem mówiąc możemy przedłużać o kolejne 4 lata i dalej korzystać z tego odroczenia obowiązku płacenia podatku CIT,
Czyli możemy mieć 8 lat bez CIT-u.
albo 12, albo 16, albo 20. Nie ma tutaj górnego limitu. Natomiast musimy pamiętać, że to jest odroczenie, czyli obowiązek zapłaty później i o jedno oczko procentowe większego podatku, czyli odpowiednio dla małego podatnika będzie to 10%, dla dużego podatnika będzie to 20%. I to odroczenie dotyczy części wypracowanego zysku, który nie został wypłacony w ramach dywidendy wspólnikom spółki, tak? Ponieważ zasada jest taka, że opodatkowaniu podlega wyłącznie ta część zysku, która została podzielona, tak? Czyli przykładowo, jeżeli mamy dochód średnioroczny na poziomie miliona złotych, to dzisiaj w miesięcznych zaliczkach nasza spółka płaci odpowiednio albo 90, albo 190 tysięcy złotych łącznie w skali roku. Gdybyśmy ten milion złotych z jakichś względów chcieli zatrzymać na kontach naszej spółki, to w warunkach CIT-u estońskiego jesteśmy o te 90 albo 190 tysięcy złotych bogatsi przez te 4 lata albo wielokrotność tychże 4 lat. No i dostajemy tak naprawdę taką oprocentowaną na 1 punkt procentowy pożyczkę od państwa, ponieważ to, co dzisiaj płacimy do Skarbu Państwa, będąc podatnikiem CIT, jutro może nam się odkładać na jakąś większą inwestycję, w jakąś większą kamienicę na przykład. I to jest pierwsza korzyść wynikająca z wejścia w ryczałt estoński, że ten podatek będzie płacony dopiero na koniec okresu korzystania z ryczałtu. Druga jest taka, że jeżeli jednak z tego miliona, który zarabiamy, chcemy go sobie wypłacić w ogóle w całości jako właściciele naszej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością na ten przykład, tak? To mamy do czynienia z bardzo atrakcyjnymi, efektywnymi stopami opodatkowania naszego dochodu. Ponieważ tak jak dzisiaj mały podatnik, czyli spółka, która ma 9% CIT, gdyby pan, panie Tomaszu, chciał sobie wypłacić z takiej spółki dywidendę, to musiałby pan jeszcze dopłacić 19% podatku dochodowego jako osoba fizyczna i efektywne opodatkowanie CIT spółki plus pański podatek PIT, tak, wychodziłby około 26%.
Co nawiasem mówiąc będzie tylko o 2,1 punkta procentowego więcej, aniżeli prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej, drodzy Państwo, na podatku liniowym w przyszłym roku w związku z wejściem składki zdrowotnej w życie. Natomiast to jest wciąż 26%. Podczas gdy według broszury Ministerstwa Finansów efektywne opodatkowanie CIT plus PIT przy wypłaceniu sobie tego miliona złotych, o którym rozmawiamy, w warunkach ryczałtu estońskiego, w tej jego nowej wersji, będzie na poziomie 20%. Dlaczego? Ponieważ wprowadzony został przez ustawodawcę mechanizm pozwalający odliczyć od tych pańskich 19% PIT-u odpowiednio 90% zapłaconego CIT-u przez małego podatnika i 70% zapłaconego CIT-u przez dużego podatnika. Czyli druga korzyść CIT-u estońskiego. 20% według oficjalnych danych Ministerstwa Finansów efektywnego opodatkowania każdych zarobionych 100 zł na małej spółce, 25% na dużej spółce. Przy czym jeszcze jedna uwaga, tak naprawdę to oprocentowanie może się okazać mniejsze, ponieważ jest wielu specjalistów podatkowych, którzy wykazują pewien błąd matematyczny w wykonaniu Ministerstwa Finansów i to może się okazać nawet 18,1% u małego podatnika, dajmy na to.
No i tak już to 20 brzmi bardzo korzystnie. A jakie kryteria trzeba spełnić, panie mecenasie, żeby skorzystać z CIT-u estońskiego, czyli na przykład do kiedy trzeba coś złożyć? Jak to się robi, krótko mówiąc?
Warunki są proste. Po pierwsze, musimy mieć taką strukturę, którą tworzą wyłącznie osoby fizyczne, tak? Czyli nie możemy mieć spółki w spółce, ponieważ to wyklucza z wejścia w ryczałt. Po drugie, nasza spółka, nie my sami, nie może posiadać żadnych akcji lub udziałów w innych spółkach. Trzeci warunek z tym związany to jest zakaz stosowania międzynarodowych standardów rachunkowości przy prowadzeniu księgowości naszej spółki. Trzeba sprawozdania finansowe opierać o ustawę o rachunkowości i te trzy czynniki pokazują Państwu, że chodzi tak naprawdę o wykluczenie międzynarodowych korporacji z wejścia w ten CIT estoński w jego wersji 2.0. Co dalej? O ile nie jesteśmy jakimś funduszem inwestycyjnym, to nie powinniśmy mieć problemu z tym, żeby ponad 50% naszych obrotów, naszych przychodów pochodziło z działalności operacyjnej naszego biznesu, tego czym zarabiamy, a nie z przychodów tak zwanych pasywnych, odsetek, wierzytelności i tak dalej.
Okej.
No i jest jeszcze taka pewna bariera, która została utrzymana w drugiej wersji CIT-u estońskiego w postaci posiadania minimum 3 etatów, aczkolwiek warto pamiętać, że <clears throat> jeśli tylko wydajemy odpowiednią ilość pieniędzy, to niekoniecznie muszą to być umowy o pracę, a dla nowo powstałych spółek do tych 3 etatów można dochodzić stopniowo, natomiast ten warunek jest. No i w telegraficznym skrócie to są najważniejsze wymogi, które trzeba spełnić. W kontekście działalności nieruchomościowej być może warto dodać, że nie załapie się na to podmiot, który udziela kredytów konsumentom.
Okej. No tak, i ten, który ma te struktury holdingowe, czyli który ma spółki córki i który ma w swoim akcjonariacie wśród udziałowców inną spółkę. Ale to tak podsumowując właśnie, no to jest jedno kryterium, to co przed chwilą powiedziałem. 3 etaty, natomiast można stopniowo do tego dochodzić przy nowych podmiotach. Przychody powyżej 50% nie z działalności pasywnej, tak? Czyli z działalności operacyjnej. Okej, no to wydaje się, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie na 2022 rok. Panie mecenasie, dziękuję bardzo za te cenne porady.
Dziękuję, panie Tomaszu.
Remontowe rewolucje. Serial pokazujący metamorfozy kamienic krok po kroku oraz gotowe rozwiązania inwestycyjne. To wszystko przedstawi Wam Tomasz Laskowski, biznesmen, inwestor, szkoleniowiec. Posłuchajcie rzeczowych rozmów o nieruchomościach.